Chcesz wyjść z kolegami, ale nie możesz mieć motora? Kup nasz motorower. Co z tego, że rowery są jak ślimaki, ważne, że ekologia. Dodatkowo będziesz nawalać światłami jak tirowiec, czyli możesz rządzić takim czymś. Odjazd będzie za dwadzieścia złotych. Masz syndrom studenta i nie stać cię nawet na komputer z Media Expert. My mamy lepiej i taniej, więc honotu. Komputer Fruitwire jest bardzo prosty i nada się nawet do gier jak Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem czy Grand Theft Auto. Będzie pasować nawet u Hindusa, więc super sprzęcik. Odpal kompa i to za sześć złotych, a ty dalej jesz te chińskie wifony z chemią i nawet nie jako student? Rzuć pan to, bo potem zostaniesz hipisem. Kup naszą zupę Giuseppe od doktora Kaszana. Jest zdrowa, ma fajny makaron, plus możesz ją dać również Włochowi. Jakby pytania były, tak, to są pomidory od farmera, a nie te sztuczne. Ćwierć złotówy to cena smakołyku. Twój cel to Niemcy? Poszukujesz jakiegoś autka do takiego kraju? My to jesteśmy mastery i przedstawiamy Sebuxa. Nie słyszałeś o tym? Sebux to auto idealne dla młodych gangusiów i dla klasowych dzbanków. Panie, gwarancję chcesz? A tym jedzie obecnie jeden z braci Takahashi z Initial D, czyli jedziesz czymś. Dilerzy aut postawią głaza, bo cena to aż cztery złote. W Cyberiance nowość, Cyber Plus.